Cześć, jestem Niebieski, a to jest Mount and Blade Warband. I tak, w poprzednim odcinku trochę się podziało, w dodatku dołączyłem już oficjalnie do Królestwa Swadii. Chociaż co prawda nie zrobiłem tego na życzenie króla, co trochę tego żałuję, ale no już powiedzmy, że nie będę się spierał, pomyślałem, że już na to czas. W dodatku i tak mam w miarę dobre stosunki z lordami. I teraz, co się będzie działo? Otóż przejęliśmy miasto Halmar w poprzednim odcinku i brałem udział w oblężeniu. To jest coś, co sądzę warto obejrzeć. Chociaż to było niespodziewane z drugiej strony, to tak pół na pół może. No ale dobra, co będę chciał zrobić w tym odcinku? W ogóle tutaj dostaliśmy wioskę, która, która została splądrowana. Ale okej, co ja będę chciał zrobić? Widzę tutaj hrabia Greinwald. Tak, yy, zacząłem chodzić po tych różnych hrabiach i tak dalej, żeby poprzekonywać ludzi do siebie, tak? Tak, trzeba pozdobywać zaufanie do ludzi po prostu. Bo no, powiedzmy, że przydałoby się. Ale i tak, mamy też dwa zadania, które będę chciał raczej wykonać. Jednego lorda muszę porwać z Kanatu dla hrabi Reisa i to się zrobi. I tutaj jest kryjówka rozbójników i to także się zrobi. Tak, najlepsze jest to, że sam król popiera mnie, jeżeli chodzi o zdobycie tego miasta. Aha, okej. Teraz nie chcą dać mi zadań żadnych. Dobra. Podjadę pod jakiś zamek, potem podjadę tutaj. Trzeba popolować na armię no, wroga Kanatu. Dzięki temu powinienem móc zgarnąć tego lorda, tak? W końcu im więcej tam zaatakujemy ludzi. W ogóle ta wioska mnie nie lubi strasznie. Tym większe szanse, że no złapiemy lorda. Dobra. Kto tu jest? Hrabia Tredian. Z nim nie pamiętam, czy rozmawiałem. On jest według mnie obojętny. E, on siebie popiera. Dobra. Czy ma jakieś zadania? No nie no, tutaj jest wkradanie się do miasta po więźnia. To mi nie pasuje. I znowu widzę... O nie. Halmar hrabie Rafardowi przypadło. Trudno się mówi. Tu jest zamek. Znowu okropna mgła. Nie wiem jakim cudem aż takie mgły. Ale się zdarza.
Co? Widziałem jakąś... Co? O nie, nie ma. E, któryś zamek jest pod oblężeniem. Ale chyba mi się wydawało. No dobra. Tak, wkraczamy na... O właśnie. Szukając jakichś wodzów wrogich. Ale się nie udało. Dobra. W takim razie lecimy tutaj. Polowanie na wrogich wasali. O, i to jest godny tytuł tego odcinka. Tylko żeby jeszcze cokolwiek się udało polować. Bitwa. Kogo z kim? E, pach, chyba to nie jest dobry pomysł, żeby się do niej wtrącać. Okej. Tak, do tamtej bitwy raczej nie powinienem się wtrącać. Ale tego gościa już złapię. Oczywiście, że będę walczył do ostatniej kropli krwi. Jest osiemdziesiąt dziewięć do pięćdziesiąt jeden plus w ogóle mam zero przewagi bitewnej. Co mnie dziwi, bo mam przewagę bezpośrednio ilości ludzi. Dodatkowo Artimenel podrzuca mi tą przewagę. Aha. Dobra. Dużo koników. A, zapomniałem. Kanat równa się ogromna ilość koników. Ale raczej sobie poradzimy. To jacyś już słabi łucznicy. Jeden, drugi. Tego także załatwię. Dobra, załatwiłem i załatwiłem. No, to taka prosta bitwa na start. A, to mój człowiek. Tam idzie piechota. Ten trafiony. Dobra, tu jest łucznik, to jego sobie zgarnę. A to kusznik, nie łucznik, tak w ogóle. Tak, bitwa koniki przeciw konikom. Dobrze, że mam łuczników, także pozdejmują raczej. Ale powoli to idzie, halo. Są jacyś ludkowie, których mogę ściągnąć z mojego mieczyka. Chyba. Aha, byli pierwsi. Dobra. Jeszcze tam ktoś jest. Przez zdjęli zanim dojechałem. I jeszcze tam jakiś ostatni się dosłownie bryka. Chociaż nie powinienem.
No, ciekawe. O, trafiłem konika. <laughs> Haha. A gdy... Aha, a ten uciekł już, dobra, nieważne. Ale trafiłem u konika. Była szansa go zabić. Ale nie wiszło. Moje straty czterech raniono, a tutaj wszystkich zabito. A gość niestety zdołał uciec. O, szabla o dobrym wyważeniu. A militarny bułat, który jest lepszy, bo zasięg ma większy. Ale samą szablę chyba wezmę, dam któregoś, któremuś z moich ludzi. Plus konik czterdzieści pięćdziesiąt, a to jest to samo? Nie. Jest odrobinkę lepszy. Do tego konika damy któregoś z moich ludzi. Tak więc dozbrajamy się. Dobra, oddział. Dosiawi awansowała. No to pokaż mi swoje umiejętności. Leci w inteligencję, tutaj czujność. I poza tym, poza tym trzymaj posługiwanie się bronią. Zawsze będziesz lepiej walczyć. I trzymaj szablę o dobrym wyważeniu. Znacznie lepsze od tej, co miała. Więc bardzo plus. I tutaj yy, zbrojnych. To jest tak, skoro przede wszystkim teraz będziemy walczyli z konikami, to lepiej mieć koniki. I tak, tu jest sześćset na setę. sześćset na dwie sety. No nie ma szans, żebym tutaj mógł coś zrobić, coś ugrać. W takim razie wracam do Halmaru. Proszę bardzo, dalej mamy na plusie siedemset dolarów. Tylko w Tuldze mamy pod konfiskatą tego. A jeszcze jak moja wioska Ibrian, tak się nazywała, dostąpi zaszczytu, dosłownie zaszczytu, no, ajajaj, miałem powiedzieć to tak ładnie. No, po prostu ludzie naprawią wioskę. To wtedy faktycznie coś będzie lepiej. Ty masz rumaka. To za rumaka kulawego raczej nie będziesz chciał. To był marny, teraz Deszawi. Ma kulawego czterdzieści sześć czterdzieści dwa. No dobra, to to masz już to, co tutaj masz. Teraz Menel. Lichy. czterdzieści trzydzieści sześć. No to trzymaj coś lepszego. Okej, a tego, którego tutaj mam, po prostu sprzedam. Okej. Tak, żarcie jest w raczej w rozsądnych ilościach. Teraz wypadałoby po... Dosłownie. Tu dalej bitwa trwa. Halo, ja i tak nie mogę pomóc.
Trzeba popolować na wrogich lordów. czterystu, a tutaj ilu jest? Myślę, że na tych tutaj to bym zapolował. A proszę bardzo. Haha. osiemdziesiąt osiem do dwudziestu jeden. O kurde. Walka we mgle i to takiej rozsądnej. Nie wiem, co to za okres na tym świecie, ale takie mgły to jeszcze nie widziałem. Zresztą nawet nie wiadomo, kiedy to ktoś może ci wyjechać i po prostu zasadzić strzałę w kolano. Chociaż bardziej mieć, mieczyk w plecy. Okej. Ale tak, dużą ilość koników daje zdecydowaną przewagę. Dobra, nawet ja kogoś zabiłem. I to utrudnienie jest głównie dla mnie. Bo jak widzę, moi ludzie i tak wiedzą od razu, gdzie jest przeciwnik. <laughs> No dobra, dobra. Czyli szukam moich ikonek i jakoś to będzie. A wiadomo, że przeciwnicy już uciekają. Szkoda, że ta mgła dalej jest solidna. Okej, bitwa wygrana. W sumie tutaj nie było co. O, słowiański harcownik, słowiański piechur. Tutaj nie było co do przegrania właściwie, więc po prostu lecimy znowu za kolejnych. Tu jest ich dwustu pięćdziesięciu pięciu, no troszkę za dużo raczej w moim mniemaniu. Ale jak teraz ten jeden oddział się tutaj rozłączył, to ja mogę zaatakować go. E, co? E, tam jeszcze jakiś dołączył, więc mamy przewagę bitewną minus jeden. To nie jest jakaś duża, duży problem, bo wciąż większość konnicy dołączyła mojej, więc powinno dać radę. A, jakoś to ujdzie. Moi ludzie raczej sobie poradzą. Ważne, żebym przeżył, a bitwa sama się rozstrzygnie praktycznie. Ale wyrwałem. No, weź.
Co ty tak uciekasz? I tak nie przeżyjesz. Do ataku ludzie. Do ataku. Moja piechota także już tu dotarła. Więc wygląda na to, że tak. Wszyscy się tutaj porozpierzchali we wszystkie strony. Ale i tak. Włócznicy. Ta. Od razu widać, jaką wagę włócznicy mają przeciwko starciom z kawalerią. Z Kubańca nie da się podjechać. Wali włócznią na wszystkie strony. Na szczęście. I tak zostali rozgromieni. Super. O, tutaj trochę ich naszło. Nawet ja kogoś zdjąłem. A tutaj jest Memeluk. Saradzicki. Ciężko zbrojny ze stepu. Oczywiście nie jest żadną przewagą. Jak przeciwko mnie oczywiście. <laughs> Teraz tylko ich złapać, tak żeby ich pokonać. Kurde, wszędzie koniki tylko stoją i właśnie dwóch ludku, dwóch rycerzy dostało od lancjerów. Samo gdzieś musieli podjechać. No, przeciwko ciężko zbrojnym to tak zdecydowanie boli, jak takowy zaatakuje. Ale sobie poradzimy. Jakby nie patrzeć, gra jak trzeba. Dobra, to teraz tutaj trochę. O, ale dostał. Dobra. Ktoś jeszcze tu jest?
Po prostu zatrzymaj się i umrzyj. No i ani się nie zatrzymał, ani nie umarł. Trudno, teraz umarł. Razem z konikiem. Szkoda konika. Także nie poradzę na to. Dobra, dobra, dobra. Wszyscy we wszystkie strony. Czy ja go nie trafiłem? Dobra, trafiony. Gdzie jeszcze są? Kurczę, nie widzę swojej armii prawie nigdzie. Gdzieś tam kilku biega, gdzieś tam. A, chyba oni wszyscy lecą do ostatniego gościa, który jest gdzieś tam. Patrzcie, ile koników wszędzie, no. Myślę, że ja z tych ani jednego praktycznie nie zgarnę. Tam jest gość, ale kawaleria go dorwała. I wygrana bitwa, super. Tutaj trochę mi się oberwało, moje straty to jest dwóch zabitych. Ja, trochę rannych było, ale to tam bez problemu. Więc trzeba wykończyć armię wrogą. Armię wrogą. Prostym. Aj, gdyby tak rozlu- rozluźnili szyk tak na samym początku, to by było dobre. Dobra, tak wbiję się im tutaj od tyłu. Niby trochę od dupy strony, ale dzięki temu sobie poszlachtuję ich i zablokuję im ujście. Może sam nie oberwę za mocno przy tym. A, chyba jest ok. Dobra, z łucznikami ciężko się walczy. To chyba będę powtarzał cały czas. Tutaj są jakaś piechota, to ich sobie zgarnę. Łucznicy. Oczywiście, że łucznicy to czyste zło. Jakoś nie mam ochoty, żeby któryś z moich ludzi dostał od takiego łucznika, więc wezmę ich na siebie. No. Broń jednoręczna sprawność dwieście czterdzieści dziewięć. Brzmi dobrze. Jak mogłem tego nie trafić?
No ta. A i tak go zdjęli, to jest ok. Dobra, jeszcze tam ktoś jest. Weźcie ich, dogońcie i zjedźcie już. Chyba się udało. Moja armia. Patrzcie, ile tu biegnie typków. Dobra, umarł. Umarł? Umarł. Jeszcze tam ktoś. Lancier. Gdzie on tam walczy? Już uciekł, dobra. Tutaj jakoś walczył na rogu. Dobra, nieważne. Zabity, zabity. Dobra, zdołali uciec, ale patrzcie. Tutaj mam tych memeluków. Ja memeluków sobie przyjmę, memelucy wyglądają na dobrych. Tutaj jest sierżant. Jeszcze przydał się... No, aha. Szaradzicki jeździec, nie bardzo. Strażnik. Tylko jednego typka mogę przyjąć, to przyjmę piechura. Piechura będę mógł na zbrojnego dać, a zbrojnego na rycerza. O, przede wszystkim rycerzy potrzebuję w tej chwili. Okej. O, patrzcie, jeszcze lepsze zbroje. Znacznie lepsze zbroje. I zobaczę jeszcze do moich ludzi, czy mogę coś podać. Jak nie, to będzie trudno, ale się zobaczy. Mam lepsze strzały. Te dam Deszawi, bo chyba też potrzebuję. Narowisty rumak raczej nie będzie dobrym kuniem. Tutaj rękawiczki. Jak żarcie sobie przesunę w dół. Tutaj tą zbroję wezmę na pewno. Teraz łuk. Łuk chyba Deszawi ma ten sam co i ja. Okej, więc dwóch typków pokonałem. Niestety bez, bez jakiegoś zysku większego, ale trudno się mówi. Ważne, że zostali pokonani. I tak, yy, Lezalit. A, tak, tak. A w ogóle ty masz kijową tarczę. Czego nie mówiłeś wcześniej. Ale otrzymasz lepszy pancerz. A nawet jeszcze lepszy pancerz? Okej, teraz Marny. Dobra, Marny ma spoko pancerz. Rękawiczki także. Deszawi. Deszawi otrzymuje strzały lepsze. A łuk jednak mogłem wziąć. Dobra. Następnym razem będę pamiętał. Otrzymasz lepszy pancerz na pewno. I teraz Artimenel. Pancerz ma spoko. No dla ciebie lepsze rękawiczki mam. Okej, tutaj gotowe.
Teraz właściwie mogę podjechać do Nary. Powinno da się, dać się to zrobić bez problemu. No i tutaj rynek, posprzedawać zbędne rzeczy, zakupić żarcie na te miejsce. I tutaj jest turniej. No nie no, jesteśmy w czasie wojny, to na turniej raczej nie jest najlepszy moment. Więc czas polować na kolejnych lordów wrogich. Tutaj jest gość. Skrył się tutaj, tak? W zamku. No trudno, to jego teraz nie dorwiemy. To lecę do Halmar. I tak, patrząc po czasie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Sądzę, że taki odcinek wystarczy. Trochę się w nim działo i tak dalej. Tak więc co, ja zapraszam Was do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zapraszam do jego oceny, napisania komentarzy, co ciekawego mogę zrobić. To byłoby na tyle, więc się z Wami żegnam i cześć.